Ale zanim pójdziemy dalej, kliknij obserwuj i zostaw serducho, bo to, co zaraz powiem, zaboli. Ale może w końcu cię obudzi. Zobacz, jak często siebie oszukujesz. Mówisz, nie mam czasu. Tylko wiesz, masz czas, żeby scrollować telefon. Mówisz, nie mam siły. A jednak masz siłę, żeby marudzić, szukać wymówek i powtarzać w kółko te same historie. Mówisz, nie teraz. Ale ile razy już było to nie teraz? Rok temu też tak mówiłeś. Hmm? I dwa lata temu też. I co? No nic się nie zmieniło. To nie los cię zatrzymał. To nie inni ludzie. To ty sam, to sama siebie okłamujesz. Zakładasz maskę i wmawiasz sobie, że to logiczne, że masz powód. Ale to tylko kolejna wygodna wymówka. I wiesz, co jest najgorsze? Że zaczynasz to wierzyć. Że ta bajka, którą opowiadasz sam czy sama sobie, staje się twoją rzeczywistością. I właśnie przez to stoisz w miejscu. Samomanipulacja to jest najgorszy wróg, bo hmm, nie ma z kim walczyć. Walczysz sam ze sobą. Ale jest też dobra wiadomość, no bo skoro ty sama czy sam siebie zatrzymałeś, to również ty sam czy sama możesz siebie uwolnić. <laughs> Jeśli więc czujesz, że to jest o tobie, umów się na pierwszą bezpłatną konsultację. Razem znajdziemy, gdzie siebie sabotujesz i pokażę ci, jak wreszcie odzyskać moc, żeby działać naprawdę. Napisz do mnie już teraz, no bo wiesz, jak powiesz, zrobię to później, <laughs> to będzie to znowu kolejna bajeczka, nie? <laughs> Ściskam cię serdecznie.